Oto 5 powodów, dla których warto wybrać Dreame L40S Pro Ultra. Powód pierwszy: bardzo dobrze wygląda. Możesz go postawić nawet w nowocześnie stylizowanym salonie. Elegancka obudowa wpasowuje się w każde wnętrze, a na białym mniej widać kurz. Punkt drugi: czujnik LIDAR. Standard w robotach Dreame, dzięki czemu stworzenie mapy 100-metrowego wnętrza zajmuje mu tylko kilkanaście minut. Do tego czujnik laserowy powoduje, że robot sprawnie omija i rozpoznaje przeszkody na swojej drodze. Punkt trzeci: skuteczne sprzątanie. Podkładki mopujące wystające poza obrys obudowy, w tym jedna dodatkowo wysuwana, szczotka boczna na specjalnym wysięgniku, moc ssania na poziomie 19 tysięcy paskali skutecznie wyciąga nawet mocno wbite w dywan zabrudzenia, a wirujące podkładki mopujące usuwają plamy z podłóg. Punkt czwarty: czas pracy. Producent deklaruje 170 minut ciągłej pracy, tymczasem najdłuższy cykl, jaki wykonaliśmy, trwał 234 minuty. W tym czasie robot płukał podkładki mopujące aż 11 razy. Punkt piąty: zdalny monitoring. Aplikacja Dreame Home pozwala na zdalne sterowanie robotem z podglądem z kamery. Obraz możemy nagrywać, a robot ma dodatkowo funkcję, która pozwala mu samodzielnie zlokalizować pozostawionego w domu zwierzaka. Dajcie znać w komentarzach, czy przygarnęlibyście pod swój dach Dreame L40S Pro Ultra.